Hejka! No co, mieszkam w Polsce już cztery lata. I w końcu <laughs> pierwszy raz dostałam mandat za to, że nie miałam biletu w tramwaju. Chociaż miałam bilet. No nie, nie bilet. Mam kartę krakowską, ale zapomniałam ją w domu. E, mandat oczywiście, wypi- e, bilecik taki, nie bilecik. E, wypisali mi mandat. E, I mogę teraz, i teraz powinna jechać do Nowej Huty, już w Hucie, żeby pokazać, że mam kartę, mam swoją kartę krakowską, żeby mi to skasować, ale zapłacę chyba szesnaście złotych. Wiecie, na ile mandat? Teraz wam powiem, ile kosztuje przyjechać tramwajem bez biletu. trzysta złotych to jest mandat i sześć ty musisz zapłacić, bo no, musiał być bilet. Ale jeżeli zapłacisz to w ciągu siedmiu dni, to, to może to jest obniżone w, w połowę, to znaczy sto pięćdziesiąt, ale sześć złotych też za bilet. sto pięćdziesiąt albo trzysta sześć. No i jak wam? Lepiej kupować bileciki, tak? Chociaż niektórzy mówią, że lepiej płacić mandat. No nie wiem, jak myślicie? Ale teraz e, pójdę, spróbuję to wszystko załatwić, no i opowiem wam, jak to wyszło. Tak, no i co, jak mówiłam wcześniej, wszystko w porządku, wezwanie moje anulowane, ale szesnaście złotych zapłaciłam za, e, za to, że anulowali to wezwanie. <laughs> No dobra, szesnaście złotych to nie sto pięćdziesiąt sześć i nie trzysta sześć. No ale trzeba teraz pilnować, żeby karta była zawsze przy sobie. Hejka, dzisiaj jest czwartek i ja dzisiaj byłam pierwszy dzień w pracy. Co mogę powiedzieć? Tak można pracować. Oj, światło. Było dzisiaj tylko dwanaście, nie, trzynaście dzieci i to super. I ja uważam, że piętnaście to musi być maksymalnie w grupach przedszkolnych, bo z taką miłością dzieci da się coś zrobić. W sensie przedzielić uwagę każdemu. Drzwiczki jeszcze nie naprawione. Um, nie pamiętam, kto dokładnie to pisał. Można jeszcze raz napisać, może Witalij zwróci uwagę. Um, mam w domu kom, um, mam w domu tego, kto może to zrobić, ale niestety nie ma czasu. Tak. E, no, po prostu nie wszyscy jeszcze wrócili z urlopów. Urlopów, tak.
Na kolację będzie papryka, ale jaka? Faszerowana <laughs> mięsem mielonym z ryżem. To będzie bardzo pyszne. Słuchajcie, nie wiem, jak nazywa się to danie, możecie mi napisać. Tak, co jeszcze? A i wczoraj wieczorem jeszcze kupiłam bardzo dużo różnej chemii, takiej po, po, pobytowej, nie wiem jakiej, do czyszczenia wszystkiego. No to pranie teraz zostało mi tylko włączyć pralkę, zmywarkę teraz włączę, a idę od, y, myć łazien, łazienkę. To jeszcze, bo dzisiaj chciałam jeszcze kafelki wszystkie umyć i jeszcze dwa okna. Plany mam, e, w moim języku to napoleonowskie. E, powiedzcie mi, jak to nazywa się w języku polskim, kiedy ty masz tak dużo, tak dużo zaplanowałaś. E, nie wiem, czy, się, czy wszystko mi się uda, ale plany mam. Taka mura? Powiedz, co będziemy teraz robić? Co będziemy robić? Idziemy sprzątać, tak? Pójdziemy sprzątać. Razem pójdziemy sprzątać. Będziesz mi pomagała? Hmm? Koszko, kotka, kotka, kotka taka. Nie? Okej. Nie chcę. Mm-mm. <laughs> Ona wybrała sobie inne miejsce. Ty myjesz tam, gdzie ja ci dotknęłam? Ach, ty kotka taka. Tylko kotka. Jeszcze nie zamówiłam jej e, nożyczki dla paznokci. Mamy taki duży sklep, Maxizo chyba nazywa się. I tam jest, ale dla dużych kotów. No nie wiem, chyba ona już jest w rozmiarze takim dużym. To można chyba jej kupić te nożyczki, bo ja e, karmę i wszystko patrzę na e, małych kotków, junior albo kitten. A ona jest taka duża już. A pokazywałam Wam, co Sławka zamówiła dla niej? Nie, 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 nie będę, nie, już. Już nie. Nie będę Ci dotykać. Śpi. A ona zamówiła jej taki specjalny nie kostium, bo ja zawsze mówiłam kostium. Um, strój. Taki. Ale ona chyba zapomniała, że ona już nie ma takiego malutkiego kot, um, kocionka, <laughs> że jej kotka już wyrosła. Chociaż ma jeszcze pięć miesięcy. Dobra. No dobra, śpi, nie będę ci przeszkadzać.